Drodzy Państwo, eksperyment hip-hopowy w Koszalinie. Słuchajcie Państwo, musimy się przebrać.
Słuchajcie Państwo, Wiesław będzie się przebierał. Jest to wielka chwila, kiedy założy marynarkę tyłem naprzód. Pozwólcie Państwo, że spodnie zostaną na tej długości, na której je mamy. Wiesław, jesteś gotów, teraz przejmij ster.
Trzeba, oryginalnie trzeba wyglądać w hip-hopie, to jest podstawa, słuchajcie. Już, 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 gotów? Słuchajcie, słuchajcie. Tu włączam, o, tu nosi, wozi, wozimy ze sobą wszystkie podkłady. Tak jak to się robi.
Panie i panowie, ziomy i ziomale, za chwilę przed państwem zespół jeden pięć L na G.
Czyli półtora litra na głowę.
Powitajcie ich gorąco. D J Wieniuś i babcia Samo Zło.
Droga pani sąsiadko, pani mi wybaczy, lecz ostatnio zaczęłam w domu nawet w pracy rymować. Rapować znienacka słucham radia w kółko i stąd ta reakcja, nawet kiedy daję obiad mojemu chłopu. Nie mogę się powstrzymać, proszę pani, od hip-hopu.
Droga pani sąsiadko, mnie też to dopadło przez to radio. Nawet wnuki, gdy są u mnie na wakacjach, mówią do mnie: ty nie jesteś normalna, jesteś D J babcia, yo!
Yo, yo! Yo, yo!
Droga pani sąsiadko, a ja szłam po zakupy i przechodziłam właśnie obok takiej grupy młodzieży, co wierzy, że zmierzy się z życiem w tych spodniach za dużych, co spadają w kroku. Chłopcy przecież, a na szyjach łańcuchy. To dopust
Boży!
Jakich czasów człowiek dożył, a co potem założą na siebie? No, no nie, nie wiem, sąsiadko kochana, dwa kilo banana. Kupiłam pomidory, ale nasze prawdziwe ze smakiem. I ziemniaki, bo przyjeżdża szwagierka z bratem. I dzieciaki.
Yo, yo,
yo, yo, yo, yo.
Droga pani sąsiadko, ja wracam od lekarza i wie pani kochana, co on mi kazał?
Nie oglądać wiadomości.
Ciśnienie mam za duże, muszę zmienić kropelki i przestać śpiewać w chórze kościelnym. Oj biedny, organista na to przystał, a kupiłam ogórki i mąkę.
Po co?
Na ciasto.
Na ciasto?
Muszę upiec szarlotkę na niedzielę.
Dla kogo?
Dzieci z wnuczkami przyjeżdżają. Ja pierdzielę. Yo, yo! Droga pani sąsiadko,
to ja powiem, co mnie boli, ja tyle razy słyszę, wbrew swojej woli, kto ile razy kogo i z kim się zadowolił, droga pani sąsiadko.
Droga pani sąsiadko, a co pani słyszała? Czy ta spod siódemki znów się z kimś bzykochała? Ciągle do niej przychodzą, co jeden to lepszy. Widziałam przez okno, jak łysy się z nią objął.
Droga pani sąsiadko, co też pani mówi, trzeba słowa szanować, z szacunku dla ludzi. Chce pani zapodać temat jedwabisty, przejrzysty, oczywisty, Zamiast słów uznawanych powszechnie za wulgarne używać zamienników. O ile fajniej powiedzieć komuś: piękna twoja mać, ty kaktusie zalotny, udaj się spać.
Droga pani sąsiadko, miałam taką fazę, że myślałam, że wszystko i wszystkim zajedwabię, ale zdrowie już nie to i nie te lata to mi lata. Napisałam do brata mailem. Niech nie myśli, że ja nie wiem, jak używać gadu gadu, a ten gad gadu gadu nie ma. Zima! Od razu widać, że nie trendy, choć robi w hucie łabędy. Niby młody chłopa nie wie, że Ja nie pękam,
Hip-hop to potęga! ale jednak!
Yo, yo!
Yo, yo! Rzeczywiście pani jarzy, rzeczywiście jarzy bazę. Wulgarnych nie można używać wyrażeń.
Rzeczywiście pani jarzy, rzeczywiście jarzy bazę. Wulgarnych nie można używać wyrażeń.
Rzeczywiście pani jarzy, rzeczywiście jarzy bazę. Wulgarnych nie można używać wyrażeń.
Ile dałbym, by zapomnieć te wszystkie słowa złe, które rażą mnie, bo chcę, nie myśleć o tym już, wyrwać z korzeniami chwasty twardy we mnie brudzić ust.
bo chcę
Tak już, Po prostu nie pamiętać takich słów, od których serce pęka.
tak już.
Wiem, wiem, nie wyrwę się, chociaż bardzo chcę. Mam nadzieję, że tak chcesz i ty, i ty, i ty, i ty.
Siema, ziomale! Siema, Koszalin!